Mamy, tu mamy.
Dzień dobry. Witajcie. Siemano. Elo, cześć. Po co ci GoPro?
Nie biorę GoPro, tylko ten statyw.
Halo! Proszę mi nie kraść. Tak więc dzisiaj idziemy z Dominiką. E, gdzie my idziemy? Znaczy ty idziesz, będzie na jej filmie tam. Będzie robić coś ciekawego, fajnego.
Coś strasznego!
Strasznego, fajnego i tu będzie tu chyba karta, jak nie zapomnę. To tu będzie. Czekaj, tu chyba.
Nie, tu, po lewej.
Nie, tu.
Mm-mm.
Tu! No mówię ci, że tu.
Zobacz. Zobaczysz.
No dobra, tu. Nie, Donka, patrz, patrzysz na ekran, nie? Patrzysz na ekran i tu się pojawia w tym rogu zawsze.
Ale jest odwrócone zawsze jak.
No ty jesteś odwrócona.
No tak.
Cicho! I zostaję jej kamerzystą, chociaż mi nie płaci. I nie wiem, czemu w ogóle się zgodziłem, bo nie chce mi się. Ale poszedłbym na rower. Ale spadł znowu śnieg, więc mogę iść na deskę, a szyja mnie boli, bo spadłem na głowę w którymś tam odcinku.
Jezus, tak się trzęsę strasznie i jestem taka zdenerwowana.
Nie bój się, jest, będzie dobrze.
Zawsze chciałam to zrobić i to jest dobry content też na film.
Tak, Dominika idzie przebić uszy.
Nie, je, nie jedne, nie, nie, ucho.
Ucho. Chyba pięć razy, tak?
Ale, ale, zobaczycie.
A cały proces tego zobaczycie u niej na kanale, więc...
Będzie ból, cierpienie, krzyk i wszystko.
No. Przypominam wam, mordy, że jeżeli Dominiki na kanale do lutego wbijemy sto tysięcy subskrypcji, tutaj wbijajcie teraz, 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 to zamawia przycisk Doncia to paruwa. Tak więc pomóżcie mi w tym, proszę was. Ja chcę, żeby taki przycisk miała Doncia to paruwa. Tak więc idę z Dominiką i wracamy. I się widzimy już po, po tym wszystkim. Gdy więcej się nastresowałaś niż to warte.
No. Ja, ale ja tak się stresowałam bardzo.
Już skończyliśmy, byliśmy. Dominika nagrała sobie odcineczek piękny, elegancki.
Fajne są takie kiedy miałam mego pamiątkę później, wiesz.
No. Ile masz teraz kolczyków?
Tu mam pięć, tu mam trzy dziurki, ale dwie nie są aktywne w nosie. W ogóle mam jeszcze septuma.
<laughs> Dwie nie są aktywne.
Septuma mam jeszcze, ale... I w ogóle najlepsze jest to, że on mi w ogóle nie zarósł, no ale to... Ale jak będę chciała, to sobie go po prostu włożę. Na języku bym sobie nigdy w życiu nie zrobiła. Nigdy w życiu.
Jedyny kolczyk, który mi się podoba.
Więzorze?
No.
No dobra, to zrobię dla ciebie.
Donka zapomniała, że klientkę zapisała. No nie o czternastej przyszła. Brawo, Jasiu. I teraz... Zaraz muszę jechać po Maksia odebrać.
A może tobie przebijemy teraz?
Ja nic nie przebijam. Ja sobie mogę, wiesz co przebić?
Mmm, co?
Jajco! <laughs> Dosłownie. Jak ja mam w ogóle jechać po prezesa, taki nieogolony, odebrać? Przecież to jest porządny człowiek prestiżowy. Jego ludzie muszą też ogoleni chodzić, tak więc przepraszam was. Zaraz jedziemy po niego, a kurde, jak się spóźnię, to mnie okrzyczy, więc szybka, szybkie, szybkie golondo.
Dobra. Myślę, że jest od razu lepiej. Elegancko jest. Gitczat. Dobra, lecimy elegancką furą, elegancko ogolony po Maksia. I wymyśliłem taki plan, że podjedziemy z nim do sklepu, będzie mógł sobie wybrać co chce. Obstawiam, że zamiast zabawek to on sobie wybierze jajo czekoladowe. <laughs> Tak więc <laughs> ciekawy jestem po prostu, co wybierze Maksiu, co chce, to co weźmie, to mu kupię w sumie. Zrób cześć do telewizji. Siema. <laughs> Siema, siema. Pakujemy się i jedziemy do sklepu. A co byś chciał? Jajo? Okej. Jajo weźmiemy jakieś i, i coś jeszcze? Dla prezesa?
K.
Okej, dobra. Kubusia pewnie, co? O, jakie kombo będzie jajo i Kubuś, to w ogóle będziesz zadowolony.
K.
Co?
U.
To jest pistolet, tylko ja nie wiem, czy ty go uniesiesz w ogóle. Pierwsze co zauważył. I co jeszcze? Co patrzymy?
U.
Auto?
K. K.
To jest na pilot. Ty jaki lekki, on chyba driftuje, czy nie? Z Fortnite'a.
Rakietnica z Fortnite'a, no.
Rakieta to jest, Max. Jakbyś takiej mamie wystrzelił, to by z dwa dni nie, nie bała się wejść do pokoju.
Wybuchła.
Czy bierzemy taki wielki? Bierzemy duży? To dawaj duży. Matkę dzisiaj zaskoczymy trochę. Jak wróci z roboty. To? Okej. To bierzemy to, idziemy jajo jeszcze wybrać. Okej. Maksiowi pasuje, więc jest git. Idziemy po jajo.
K.
Które? To? Jeden? Jeden? Ale teraz nie wolno otwierać, bo trzeba zapłacić, wiesz?
Jajo. Jajo.
A tu jest...
Jajo.
O.
Jajo.
Będziemy strzelać?
K.
W mamę? Tak, tak, w mamę. Dawaj i będziemy puf, puf, puf robić. Strzelać, testować, zobaczyć jak to działa, bo za niedługo mama przyjdzie. Musimy ją trochę zaskoczyć. Ja już sobie wyobrażam, jak wpada Dominika i tak Maksiu nią. Ale to chyba nie jest seryjny, mi się wydaje. Tylko że pojedyncze, ale dużo strzałów. Okej. Idzie, otwieramy pistolet? Okej. Mam nadzieję, że zdążymy, zanim Dominika przyjdzie, bo mi się trochę stresuje. Która jest godzina? Czekajcie. O kurde. piętnaście minut zostało. Mam nożyczki, Maksiu. Ja nie wiem, czy ty to uniesiesz w ogóle, ty. Wariacie. Będzie grubo dzisiaj. Jak mama przyjdzie, raczej się tego nie spodziewa. Bo myślałem, że cię tylko odebrałem z przedszkola. No. Wiem, wiem, tylko patrzę.
O nie. Ale lipa.
Trochę tak.
Ja to Max, Max będzie mógł tylko raz nabić. Znaczy jak mu nabijesz, nie?
No tak, tak więc ja obstrzelę mamę. Dlatego to sprawdziliśmy. O kurde, zapomniałem, że to trzeba sprzątać później.
To jest najgorsze.
Wpadnę do Julki jeszcze do pokoju. W następnym odcinku wpadam z tym karabinem do Julki i na pełnej ją obudzę. <laughs> Albo jak już będzie grać czy coś robić. Ale to będzie dobre, to będzie grube, oglądajcie. I zostawcie teraz łapkę w górę oraz suba, nie zapomnijcie o tym.
Jak włączy... Włączy kamerkę na zdalnym, to ty wbij chłopie z pistoletem.
Będzie odpowiadać w szkole na pytania. I pomaga. Chce chyba, chyba bardzo chce obstrzelić tą mamę. Okej, tu jeszcze pa. Tu. Ty, w, ty, w to można grać w rosyjską ruletkę. Ale mam plan na filmy z tym pistoletem w ogóle, jest sztos. Pato!
Nie, to.
Nie, już nie ma miejsca, nie ma gdzie wsadzić. O hopy! Uuu! Uuu! Maksiu, strzelasz? Trzymaj. Tu? Nie bój się, pa!
Siu.
Wow! No, a co, już wracasz? Dobra, no, papa. Uuu, szybko.
Donka wraca, dawaj, dawaj, chłopie.
Ja tu nawet nie sprzątam tego, bo... No, ban zrobimy.
Ja, ja zamknąłem drzwi, więc może jak wejdzie już tu do tego pokoju, żeby nie uciekła na klatkę.
Czekaj. Co? Maksiu, przynieś pistolet Maksia malutki.
O!
We dwóch ją obstrzelamy.
Otworzyć?
Mama.
Ja otworzę może.
Idź otwórz tę kamerę. Nie, Maksiu, jest. Chodź tu, chodź tu, masz jajo. Tu. Tu masz. Bierz, bierz to, bierz.
Ja, ała, to boli!
Nie bój się. Okej.
Ała, pieczło mnie. Ogrzało cię, co ty kupiłeś?
Karabin.
No przestań, już to boli, Kuba.
Będziesz grzeczna?
Tak, przestań. Głupku.
O, jaja otworzymy. Teraz unboxing jaja.
A ty nie masz tutaj pieniędzy wydawać, widzę, co?
Ty, no nie żałuję w ogóle tego momentu teraz do filmów.
Jakąś ma fryzurkę słodziutko, malutko. Popitolił cię tato równo, co?
Tato jedno, Maksio jedno, okej? Dwa otwieramy? Dobra. To po jednym jemy.
Maksiu, gdzie twoje loczki są?
Mama nie.
Dobrze, dobrze.
Mama, mama nie.
Mama nie!
A ty gdzie siedzisz teraz?
Jajka niespodzianki i dwa inne kolory.
Mamo, au, tato.
Nie spodziewałaś się tego, co? Donka.
Nie, w ogóle.
<laughs> Super.
Piecze mnie pupa.
Gitar. I to jest właśnie, mordki, dobra inwestycja. W ogóle tego nie żałuję. Co, Gucio? Gucio dzisiaj był operatorem.
Kurde!
To Gucio!
Powiem na masę tylko.
Oto, pa, w lustro robię.
Nie, nie, nie.
Nie strzelaj.
Butelka strzela, pa.
Poga.
Bo tu masz, chłopie, celownik fajny.
Trzymaj.
Nie.
Tu musisz trzymać rączką, tak o. Chciał zabawkę.
Dwunasta się... O tak, lubię.
Dawaj mamę, dawaj mamę.
Kuba, proszę, Kuba, ała! No kurde, Kuba!
Pa, strzelamy w puszkę. Chodź, Maksiu. Ja nie wiem, czy ten celownik działa. A jeśli działa, to teraz trafię.
Działa, dawaj. Ale musisz mieć jedno oko zamknięte i równo z tym pierwszym celownikiem.
No tak. Nie. Bez celownika od razu trafiłem, jak nie patrzyłem. Widzisz? A spróbuj bez. Nie, w ogóle daleko jesteś. Spróbuj bez. Widzisz?
Ej, faktycznie.
Bez od razu. Na Maksiu strzela.
Dawaj, Maksiu.
Dawaj tu musisz, Maksiu, w to. Naciskaj. Wow!
Ja nic nie widzę.
Uuu! Nie! Nie, tatę!
Strzelaj.
Nie!
Dawaj.
Oła! <laughs> Pupę! Ła! A! A! Maksiu! Idziemy w Gucia strzelać?
To.
Rana.
<laughs> Uuu. Nie ma.
Koniec.
Donka dalej w szoku, nie wie, o co chodziło. Git czad. Takie to zabawy.
Nie. Nie ma.
Dawaj, mam, mamę, szybko, dawaj mamę. Dawaj mamę, dawaj mamę. Dawaj ją, strzelaj.
Maksio. Tatę, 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 tatę.
Tatę nie!
Tatę, tatę.
Tatę <laughs> biega z tym. Tatę nie, mamę dawaj. Dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj mamę. Tatę nie wolno. Nie wolno tatę.
No albo robimy z niego głupka.
Mamo.
Dawaj mamę, dawaj mamę.
Dobrze, no mamę, dawaj, no mamę, mamę, no.
Tak. Bez sensu, Maksiu, tak z bliska daj.
O! O!
Baba.
Babu.
Brawo! Czy nie jest tak brawo, że strzelasz w mamę? Ja dzisiaj go zawiozłam do przedszkola.
Po mamy.
To panie.
Mamy, po mamy.
No, to mamę, no.
To do wstępu by było dobre.
To muszę go...
Mamy, mama, kupę.
No mamę, mamę, no.
Nie, nie, Max!
Nie mnie, nie mnie. Nie mnie, nie mnie. Bum?
Dawaj Gucio.
Mam bum zrobić? Nie no, nie zmieszczę się. Nie strzelają, nie? Nie. O ty! Strzelił! Chłopie, w łeb mi prawie strzelił.
Dziadu. Dziadu. Dobra, myślę, że możemy kończyć już ten odcineczek. Zostawcie łapeczkę w górę, suba oraz oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Do zobaczenia! Aaaa! A jeszcze rok temu dom praca, dom praca od nocy do rana. A teraz największe zmartwienie tu z rana to jaka herbata ma być do śniadania. Dzwoni tu Aston, pyta, czy wpadam na parkio. Zaraz tam będę, to siema, to siema, siemanko.
Życie się kręci jak kickflip. Latam na blatach, to daję stylówę na streety. Jak coś zmaluję się modlą, że to tylko graffiti. Ha.